Cześć! <laughs> Tym razem spotykam się na tym kanale w trochę innym celu niż zazwyczaj, a właściwie po to, żeby pomówić o wielkim otwarciu naszego drugiego projektu. Jest to projekt ITST.PL, czyli to platforma, na której będą nowości nie z branży zabezpieczeń, a z branży IT. A jakie produkty będą możliwe do zobaczenia bądź zakupienia na naszej nowej platformie? Już mówię. Laptopy, procesory, komputery, telefony oraz wiele, wiele innych rzeczy właśnie z branży IT. Jak już mówiłam, obecnie będziemy działać na dwóch polach. Będzie to TST Technologie i Bezpieczeństwo, czyli to co do tej pory, jak również ITST, czyli Inteligentne Rozwiązania. A co dokładnie będzie się zawierało na te inteligentne rozwiązania? Będzie to nowa platforma B2B, jak i nowy kanał na YouTubie. Będzie tam można skupić swoją uwagę na nowinkach ze świata nie security, a nowinkach ze świata właśnie tutaj IT. Pojawią się różne rzeczy, między innymi konkursy z nagrodami, testy różnych gier, konsoli, telefonów, komputerów oraz innego oprogramowania IT. Co więcej, będzie to też typowa platforma B2B, na której będzie można każdy z elementów sobie zakupić, tak samo jak na naszej platformie głównej, czyli TST Technologie i Bezpieczeństwo. A tutaj, jak widać, mamy TST Inteligentne Rozwiązania. Dla obu obszarów przewidziane są platformy B2B, dwie osobne, ale połączone ze sobą jednym kliknięciem, jak i dwa różne kanały na YouTubie. Platforma ITST.PL będzie miała intuicyjny interfejs, intuicyjną, prostą wyszukiwarkę. Będzie można tworzyć oferty, tworzyć osobne koszyki oraz dodawać produkty do ulubionych, co znacząco ułatwi przyszłe oraz każde kolejne zakupy. Skoro już wiecie, że będziemy mieć dwie różne platformy TST.PL oraz ITST.PL, to nic tylko zachęcić Was do zakupów, zatem jak najbardziej zachęcam do wchodzenia na naszą nową platformę, jak i na nowy kanał na YouTubie. Aktywne sprawdzanie nowości oraz promocji, które już teraz Wam mogę zdradzić, będzie bardzo dużo, oraz po prostu do zakupów. Jeśli macie jakieś pytania, to zachęcam jak najbardziej do pytań do naszych opiekunów handlowych. Jednocześnie, jeśli Wam się spodobało, zasubskrybujcie nasz kanał lub zostawcie łapkę w górze.